No, współpracować z tym Epiciem, no to jest różne.
Dobra, zaczynamy.
Dobra.
Let's go. Aby było miło.
No by było miło, żebyśmy
Jurek napisał tak, dobra, teraz japa, panowie. Spierdalaj, Jurek. Co sobie kurwa idzie oglądać oryginalny
Jurek.
Dobra, dobra, dobra.
pokaz. <laughs> Ci powie japa. <laughs> Ciekawe co będzie. Konia słyszę.
G T A siedem na P S trzy.
To jest chyba Dreamwalker. Chociaż nie wiem, co to może być. Nie, dobra, nie, to nie jest Dreamwalker. Też chuj wie.
Ty masz przyspieszone trochę?
Kurwa, to się coś chuj do przodu.
Na, na, na czym oglądasz? Na Twitchu?
Normalny.
Gdzie ty to?
Na YouTubie.
To ja mam, ja mam dopiero, kurde, konia usłyszałem.
Nie wiem, czego się spodziewać po tym pokazie, bo nigdy State of Unreal nie oglądałem.
No...
No to jest chyba Wiedźmin.
Nie no, chyba nie.
Nie, raczej nie.
Chociaż nie wiem.
Może kurwa Wiedźmin.
Nie, nie wygląda jak...
Mi się wydaje, że to ten Dawnwalker mi się wydaje.
Ale przyspieszyło, a mi to, a ja dałem sobie na dwa i tak leci do przodu mocno. O już.
A, to
Nie, no to chyba nic z tego.
No szczerze, kurde? Może to Fortnite.
Dobra, mam już chyba stimingowane tak, żeby być...
No co macie teraz, leży na ziemi?
Co to jest za gra? O, o ile gra w ogóle?
O ile gra? A może ten Dawnwalker? Oczywiście.
I teraz Ciri.
Dawnwalker chyba.
No.
No wydaje mi się, że raczej.
A nie, dobra, to, to, to chyba będzie... Yy... Może Wiesiek, kurwa? Chuj wie. Szczerze.
Nie wiem.
Oho.
Wydaje, że Dawnwalker.
No i Wiedźmin, moi drodzy.
O cię chuj, ale jednak pokazali tak, to się wszystko zepsuło, co ja powiedziałem.
So
Cicho, cicho, dobra.
Almost had me fooled, Fruin.
Ale kurwa. O? Ale to już wygląda gameplayowo bardziej, nie? To już chyba jest
Tak.
No, no.
gameplayowo.
Ciekawe, jak teraz ludzie zareagują na wygląd Ciri. W ogóle totalnie inaczej wygląda, ja pierdolę.
Ło kurde.
To już, znaczy to, to...
Soundtrack.
Wydaje mi się, że to na początku to mógł być cinematic, ale... Ej, to mi się wydaje w ogóle, że to jest otwarcie gry. Nie wiem, czy to nie będzie otwarcie gry.
To będzie menu, to będzie menu, to będzie menu.
Nie, bo jak sobie popatrzymy... Dobra, posłuchajmy tego lepiej.
Tak.
Ty kurwa gameplay pokazują chyba.
Thank you. Thank you, everyone, and welcome to the State of Unreal at Unreal Fest Orlando.
To jest jakieś szybciej, kurwa, halo.
We're here to show you what's next with Unreal Engine and so much more. We are thrilled that you're able to join us.
No, nie może być szybciej, nie ma szybciej.
Thank you.
Dopiero gada.
But first things first, I'm here with Sebastian and Kajtek from C D Projekt Red.
Nie, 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 Wandry nie ma. Ja patrz, pełna S teraz.
We have a lot to talk about. Hey, guys.
Hey.
Wiecie co jest zajebiste?
Thank you, Wyatt.
Że z tego krótkiego fragmentu na początek zrobimy cztery filmy.
<laughs> Je- Jedna minuta, jedna
Thank you, Wyatt, and hello, everyone.
Cicho, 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 cicho.
minuta, jeden film.
For The Witcher four, we're stepping things up.
Cicho.
And to do that, we needed the right partner. One that truly understands that great open world games are all about art and technology coming together.
Yeah, and look, our goals are completely aligned here.
Okej.
And around the launch of U E five, your awesome team at C D Projekt Red announced a collaboration to make open world development in Unreal even better. Uh, and it's an opportunity we, we just couldn't pass it up. So we've been working on a technical demo together to achieve just that. I think we should take a look at it. You guys ready?
Technical demo, okej.
Born ready.
No nie pierdol.
Czyli jakieś demo.
Kajtek is going to play the build for us.
Sure, let's do it.
Nie pierdol, że jest gameplay.
Czyli, ma, czyli jakiegoś builda mają!
Oh shit.
O cholera, ty, to będzie mocne w takim razie.
Oh shit.
To jest
O, ho, ho, ho,
This is a
mocne w takim razie.
ho.
technological showcase set in the world of The Witcher four.
O, ale ładne kolory, ja pierdolę.
On będzie grał normalnie na żywo, ja pierdolę!
What you just saw and are going to see now is running on standard PlayStation
Ale kolory zajebiste, ja pierdolę.
Ja pierdolę, ty to...
five at sixty F P S with ray tracing.
Ej.
So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer, a witcher. She explores the world and hunts down monsters for coin.
Nie wiem, czy on, czy on to rzeczywiście gra. To raczej nie wygląda, jakby w to grał, ale...
Nie, on chyba gra, mi się wydaje.
The region you're in is called Kovir, and you'll get to explore it in a game.
Czekaj, czekaj, czekaj. Słuchajmy. Jesteśmy w Kowirze.
Kowir! Kowir!
Right now, Ciri is
Kowir, Kowir.
Czekaj, czekaj.
investigating a monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby village.
Laguje mu fuj, nie?
No.
No, nie jest zbyt płynnie.
A czy nie wiem, czy to pokaz. Czy live przypadkiem nie laguje.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale to wygląda.
All right, everyone, meet Kelpie!
Ale to ładnie wygląda.
Kelpie.
Kelpie?
Tak.
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt and Roach, Ciri has her own loyal companion.
No nie, nie będzie płotki?
Płotka już, sorry.
We return to town.
These two characters need to feel like one.
Kurwa, ładnie to wygląda.
Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
No ładnie to wygląda. W sensie wydaje mi się, że ludzie powiedzą, że to nie wygląda ładnie i że spodziewali się czegoś więcej.
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal. So
Zobacz
Nie, mi tutaj...
Ciri and Kelpie, they're
te góry z tyłu, jak to
Kolory
perfectly
wygląda, jak ten ma ten krajobraz.
są przepiękne.
synchronized when mounting from any
Zobaczcie, jaka to jest
No.
angle and speed.
różnorodność, kurwa, kolorystyczna, nie?
And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
Okej. Że niby konia ulepszyli.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver and these machine-learned deformations. So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance there.
Bez jaj.
Oczywiście fajnie chodzi mięsień.
To sobie muszę kurwa zapisać gdzieś na kartce.
No. <laughs> Na kartce.
No tak, no przecież będę nagrywał na
So let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself.
So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature.
Yeah, and wild nature is hard. And with Nanite geometry, we've freed artists from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom. There's always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce Nanite Foliage. And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed. So instead of the same card approach we've been using for the past twenty years,
Ty, misiek tam niedźwiadek idzie na tej desce, a to fajnie wygląda.
Mhm.
artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. And the old L O D tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in Nanite. It's volumetric, it's fully three D, it is super fast to render. And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise.
Spoczko.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals. But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Ciri.
Ej, najbardziej mi się w tej grze na razie podoba. Tak jak mówiłem jakieś dwadzieścia razy, kolorystyka tutaj.
No. No kolorystyka jest...
Mhm.
Wow.
Jakie to jest zajebiście nasycone.
No to po prostu jest zajebiście dobrana. Strasznie dobrze dobrana.
Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining.
Chociaż trochę czuję, jakbym Valhalla oglądał, nie?
It's one of those places
Ale to przez
Może.
where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands.
architekturę.
It's also where Ciri took on her current contract.
Ja bym tutaj za bardzo nie zwracał uwagi, szczerze, na otoczenie pod tym względem zatłoczenia, bo to się zawsze może zmienić jeszcze.
High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace on foot. I'm so excited we can finally show you some of this stuff.
No.
Let's see what Valdrest has to offer.
Wagras?
Bo to widać, że jest bardzo reżyserowane. Oni nawet się nie kryją z tym za bardzo.
Tak.
Co jest? Mi... To jest Misiek Wojtek z Polski.
<laughs> O, można N P C-ów przepychać, nice. Tego nie było w Outlawsach. Wbicie szpili w Ubisoft zawsze mile widziane.
<laughs>
Ej, mogła coś mu z drogi, no ja pierdolę.
Guys, notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens
Uuu.
Ej.
To fajne, fuj.
around you, sometimes even setting off
Dobra, to, to mówiłem, że coś mogą
Patrz, kra...
shady actions.
Dzie dziecki normalnie kradną,
takiego pokazać.
Everything is working together.
kurde.
Dziecki kradną.
Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper. That's what happens when you cheat at Gwent.
Oj. Zajeżdża mi to...
Ile tu się dzieje?
Ty!
No mów.
Kra- krasnoludy w zbroi, ale to wygląda zajebiście.
Zajeżdża mi to straszną reżyserką. Straszną.
No jest reżyserka, jest reżyserka, to...
Ale no nie, chyba za wczas jesteśmy, żeby się spodziewać jakiegoś gameplayu.
Okay, so this is the guy who gave Ciri the quest she's on. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of it.
Ale to wygląda jak w Red Deadzie pod tym względem, że płynnie wchodzimy w questa, zauważcie, nie?
Up your feet again, Wilfred. Get your ass up.
A typical day's toil.
A co myślicie o modelu Ciri pod względem graficznym i ogólnie o modelach?
Who in? Ah, Witcheress. What news of my wagons? Nigh eternity is taking the damn salt to arrive.
Ładne, spoko, fajne. Jakby nie mam się zbytnio do czego przyczepić.
I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you.
Nie no, bardzo spoko jest, tak naprawdę.
Ładna reżyserka cutscenek.
As for the salt,
Fajne było przejście między gameplayem do cutscenki, bardzo płynne.
well, not one speck.
Tak.
No.
I presume this comes as no surprise to you.
Takie Red Deadowe bym powiedział.
Trochę jak w God of Warze też.
I...
No, no.
Bo tam wszystko przez na jednym ujęciu.
Kovir's
Ciekawe...
A tutaj nie było na jednym bądź.
smuggling trade is of no concern.
A, to nie ten.
No to jest cutscenka, wiadomo, growa.
Your manticore that flattened your cart and devoured your men?
W środku gry, a ciekawe jakby wyglądało to już, jak będą dialogi na przykład, wy-, wybór jakichś tam opcji.
Quite the opposite.
Nie wiem, czy mi się wydaje, czy śnieżą krawędzie na włosach. Mocno dosyć. Oho.
No, no, them winged
Zlagowało mi.
Mnie.
hellspawn dwell in the arse end of Craydon.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace.
No, no to, to mówiłem, że pokażę coś z N P C-tami.
Why don't we listen in on these fishmongers?
Kurwa macie, ja się nie spodziewam absolutnie tego.
They're selling their wares, chatting up customers.
Morning, catch this is. Won't find none fresher.
Bez jaj.
Course. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest? Into seeing some and more. Got mackerel, cod, all Braxton's finest.
And there is tons of tech at play here. Look at this simple market stall.
Ciri ci przypomina Margot Robbie?
MetaHuman tools, improved Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
Ślepy chyba. Chyba za bardzo oczywiście, Józef. O, rzeczywiście fajnie. Rusza te obiekty.
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and
No.
O, rybki się trochę bugują.
N P Cs is as small as possible.
Trochę cienie na nich.
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity. They should react to changes in the world around them.
But the prisoner in Pillory isn't exciting enough for Valdrest.
Kurwa, strasznie sterylne to jest. Patrzę na te modele obiektów, jak te skrzynki, jednolity kolor drewna, żadnych zaburzeń ani nic.
Let's grab everyone's attention with a circus.
Ale nie powiedziałbym, że to jest sterylne. Zobacz, ile tu jest błota, ile tu jest żygów tutaj na, tej na tym palu, nie? Znaczy obok tego pala.
No jest.
But the great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it up.
Tak patrzę na to i nie wiem, czy temu mogę zaufać, temu nagraniu, szczerze. Bo wygląda ładnie.
Mm.
So you are seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our sixty F P S budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game threads.
Duże tłumy. Jest ruchomo bardzo. Wiem, że wiadomo, że tu się będzie dużo rzeczy zmieniać, nie? Tylko zobaczymy, w którą stronę.
Over three hundred animated skeletal mesh agents all going about their business. And the whole point is to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
You are right. And that's the open world R P G that we are making. But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri?
Ostatnie zobaczenie Ciri.
We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever.
Kurde, daleko zaszła ta Ciri.
And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic. I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world R P Gs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
We are too.
Otoczenie wygląda fantastycznie.
I teraz płynne przejście do gameplayu.
So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans.
Znaczy pamiętajcie, że to nie jest...
Geralt?
Geralt.
A first look at Lanexeton.
Co Geralt?
Nie.
Nice. Nice.
Ja pierdzielę, jak to wygląda. A. Gdzie walczyć?
Onward, Kelpie. We've work to do.
Pragnę jeszcze zwrócić uwagę na ten soundtrack. Kurde.
Eee, tak, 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 ale ten zamek to prawdopodobnie jest zamek szkoły właśnie Rysia.
Thanks, guys. It seriously, it looks amazing.
Mhm, powiedzieli, no.
And we've also barely scratched the surface of what's coming in Unreal five point six.
Nice.
So here's Julien to tell you even more. Thank you very much.
Thank you so much.
Okej. No okej, no okej.
Okej, będzie... Ocenka? Znaczy... A, nieważne.
Jak temu zaufać?
No, to jest demo technologiczne.
Szczerze,
To bardziej w tej skali.
Pokazali technologię. Um,
wydaje mi się, że oni chcieli pokazać, pokazali tutaj to, do czego dążą i chcą dążyć, ale obstawiam, że mogą nie sprostać temu wszystkiemu. Bo tu naprawdę się dzieje od cholery rzeczy.
Hey everyone, great to be here in Orlando.
czekaj.
I spent a lot of time on this demo, so I'm happy to be the one to talk about what went into the five point six release.
Czy nie mogą sprostać?
An open world like that was just the perfect content to focus on our main goal for the release, which was performance. We want the engine to scale to large and rich worlds. We want to preserve graphics quality. And of course, we want to deliver high frame rates that you and your players expect.
<gasps> iFramesy dodają!
So let's check it out, starting with rendering.
No nice.
Chyba, ale dobra, chyba to nie...
If you all remember, when we released Nanite with U E five,
No, chyba nie o tym mówi, co...
Nie o tym,
Chyba to nie jest to.
it supported static geometry.
nie o tym mówię chyba, co myślisz.
Fajnie by pokazali walkę, nie?
Last year, we brought skinning to Nanite, and now we're working on Nanite Foliage.
Dodajcie lepsze iframesy, panowie.
The only way to have a forest that looks as good as this one is to use three D geometry for all parts of the trees, just like we do for everything else.
Puh.
Okej, czyli nanity to są to takie gówienka właśnie, te kwadraciki.
However, this is a crazy amount of fine geometry. So we had to rethink how trees are created and displayed. To create them, we developed Nanite assemblies. These twenty-eight little parts that you see are all that we use to build all the spruces from the forest.
Hej.
They are instanced thousands of times and used like building blocks to assemble trees in different ways. And as you probably noticed with the wind effect, they even support skeletal animation, which runs on the G P U.
Rzekomo to, co pokazali, no to ten, ten techniczne demo było na P S pięć.
Thanks to assembly, we greatly reduce the storage, the runtime memory, and the rendering cost.
Tak wyjdzie na tych P S sześć. To trzeba brać to pod uwagę pewnie.
W sześćdziesięciu F P S-ach niby.
Then, to display an entire forest, the challenge was to preserve fidelity and performance from any distance.
Ze spadkami. Chyba że to był problem streama.
Let's check up close the level of detail we're talking about here.
Może to był problem streama.
Wydaje mi się, że Nanite to jest ta technologia, która skaluje ci tekstury w zależności od tego, jak daleko od niej jesteś.
Lots of details.
Nie, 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 oni tłumaczą, że nanite to są...
But this triangle representation is not the most efficient when far away due to the amount of overlapping.
O, teraz masz.
And that's why we made an adaptive voxel representation.
Ale kurde,
But in reality,
Na Twitchu było git.
bazowe P S
Skaluje
you'll never see those
pięć?
mesze, no, dobrze powiedziałem.
voxels this close,
Bazowe
A, no dobra.
since when we move the camera back, they're barely a pixel.
P S pięć i tak to wyglądało? Coś kuźwa, sześćdziesiąt F P S-ów jeszcze? Ja
Nanite
Gry na P S pięć potrafią
pierdzielę, jak to...
foliage is almost done.
być bardzo ładne.
We are moving it to the mainline as we speak, and it will be available for everyone in five point seven.
No tak, ale sześćdziesiąt F P S-ów? Cholera, no to, to na bazowym P S pięć? Jakby, no uważam, że
Another thing I would like to share is that ray tracing and Lumen now run more than twice as fast with no visual trade-off compared to when U E five was released.
coś niesamowitego, żeby takie osiągnąć, no optymalizacyjnie i tak dalej.
And because of that, we can now hit sixty F P S on consoles. And finally, we rewrote the rendering pipeline to run asynchronously so you can increase the richness of your scenes even more. Now let's talk about chaos physics.
Co to mamy? Chaos Physics.
For Chaos Cloth, we improve our cloth-to-cloth constraint solution. This removes a lot of collision evaluation when garments are piling up <clears throat> and interacting with each other. Even for complex setup like Ciri's Cape, we hit a sub-millisecond budget on P S five. With Chaos Flesh, we introduce procedural muscle activations to make deformation and motion more natural.
No to w Red Deadzie też to było.
Your artists will still have control over tetrahedral simulation and train M L models that run fast in real time.
Gonią Red Deada z dwa tysiące osiemnastego. Gonią, gonią.
We now support the baking of fluid surface data into lightweight assets to be played back at low cost.
Ciekawe, czy dogonią. Uuu, to wygląda ładnie bardzo, ta woda.
This is going to give you high-fidelity water without the performance cost of real-time fluid simulation.
For animation, we work on both performance and fidelity. Here, you can see how Ciri and Kelpie match up in their interaction. Well, that works no matter the angle of approach.
Samson, jak się tłumaczyło Kelpie na polski?
That's our multi-character motion matching solution.
Czy się nie tłumaczyło?
Kelpie?
We also added motion matching in Sequencer to build
To jest po prostu imię. Bo to nie jest
No wiem, wiem.
Stitch Tracks.
zwierzę Kelpie, tylko to jest imię, nie?
With them, you can seamlessly transition
O.
No nie gadaj.
from gameplay
No serio.
<laughs>
Co?
to cinematics.
No nie, bo ona w, bo ona w książkach
Co? No way.
Also, we now have a secondary layer of animation driven by physics in
też nazywała konia Kelpie, tylko nie wiem, czy to przypadkiem nie było tłumaczone.
Eee,
Control Rig. We used it in Kelpie's rig to drive the mane, the tail,
kurde, nie powiem ci szczerze.
Po polsku też Kelpie było?
and the saddlebacks.
Okej.
And now, I'm happy to announce that all these features are already
Ale chyba nie było żadnego Kelpie.
Było Kelpie.
integrated into our new Unreal Animation Framework, which we are releasing as experimental in five point six. We built it with performance first in mind. Animation evaluation are now running in parallel off the game thread, which was our bottleneck. And for the other character systems that are just as costly, like movement, avoidance, state tree behaviors, we also moved them
Ale na pewno jest jakieś, nie wiem, mitologiczne
Dużo N P C-ów.
towards the thread.
pochodzenie tego, tego, tego imienia.
This is really going to help you create scenes that are crowded and lively. Streaming has always been a big deal regarding performance. And the three biggest improvements we made are physics state creation, which now runs async, improved runtime P C G for ground scatter on G P U, and a new FastGeo plugin to stream static geometry. And just to take a different example, in City Sample, the streaming time was cut down by ninety percent while moving at high speed. We focus on a lot of areas for performance in five point six, and mobile is no exception.
No, ale to, to, to inne miasto w Wiedź- Wiedźminie cztery było.
We work on better defaults and scalability settings for mobile and minimize the
Ta no.
Okej.
default package size. We also improve our workflows with a U I refactor of the viewport toolbar and content browser, an on-device iteration workflow, and a mobile preview solution. So there you go.
<laughs> Okay. Czy,
O, to też.
Unreal Engine five point six is all about performance, and it's available today.
czy pójdzie na Series S-ie? Ma iść, kurwa, w sześćdziesięciu.
Jak poszło na P S pięć w sześćdziesięciu?
Dobra. Mocne to było. Fajnie, że pokazali tego Wiedźminka.
Mocno. No.
Mm,
Ja się w ogóle nie spodziewałem, że
Please go
to demo
to będzie na takim
enjoy the tech talks and
technologiczne.
poziomie.
Ja też nie sądziłem, że tak pokażą.
session we have for you guys, and come chat with us. And now, please welcome Chris from the MetaHuman team.
Ciekawy jestem, jak teraz wszyscy ci ludzie, którzy się, że tak powiem, spuszczali, nie spuszczali nad wyglądem Ciri, teraz zareagują.
Thank you, everyone.
Znaczy, no ona wygląda bardzo podobnie jak w trailerze.
Chris Evans!
No bardzo podobnie, ale wydaje mi się, że znowu będzie gadka.
Chris Evans! And aktor!
MetaHumans may only be a few years old, but we are seeing them.